Wodę do wody, no to...
Arbuza się nie da, trzeba go szybko podzielić i zjeść.
Dopóki zimny.
Dopóki jest zimny, bo z lodówki wyjęty. Bo za chwilę to się będzie rozpuszczał.
A! A!
Ale ten jest rozkrojony, to już go trzeba zjeść.
A!
No też jest, też kupiłem
O!
Tak?
rozkrojoną robicie.
To, to trzeba to od razu kroić, bo on jak cieple poleży, to się będzie rozpuszczał.
Ty, jutro już może być chłodny.
O ja pierdykam!
Będzie ciekło z niego.
O!
No
Plecy jaka zimna!
I się nie będzie
kurwa, się
O!
nadawał później do jedzenia, bo będzie taki obślimaczały.
Arbuz tak jak od razu nie
No, od razu go trzeba weźcie naprawdę, pokrójcie i zjemy te arbuzy.
Jestem za gruba. Nogi mi wypływają, o!
Bo później nic z tego nie będzie. A później sobie zrobimy jakieś herbatki, kawki i płatki kawki zjemy, nie?
Gosia, jeszcze metr dalej i jesteś tam w tej głębokiej. Ta woda tu jest bystra.
Po obiadu to ja pojadłem rosołku najlepszego na świecie, który ugotowałem osobiście.
O, płynę!
Schabowego, którego nie piekłem.
Chyba myślałam, że powiesz, że Gosia ugotowała.
Nie, rosół gotowała.
Ja gotuję zawsze rosół.
Nie!
Nie!
<laughs>
W tych gaciach go wrzuć!
Pchnij go do wody. <laughs> Sama ze strachu się przewraca.
O nie.
Co ci jest?
O, tak się ładnie zamoczyłam i teraz muszę się znowu myć.
<laughs>
No nie, nie, nie chrap.
To raz w roku, jak to ci się raz w roku wymyjesz, to ci się nic nie stanie.
I już woda przybrała.
Ewa, bo Janek już ryby łapie, zaraz cię na pniętek.
Tam dalej nie płyń, bo za głęboko.
Zaraz cię na przynętę chwyci,
Boję się nie...
Tam nie ma
Przestań mnie
zobacz.
dna.
straszyć.
Ale nie strasz jej tak.
Tam jest dziesięć metrów.
Tam jest głęboko właśnie. Nie ma co ryzykować.
Tam jest dziesięć.
Gdzie?
Tu.
Tam jest głęboko, no. Ja już byłem prawie tam, Marek stoi na płytkim.
Sama tam nie płynę.
Chciałem stanąć, a tu nie ma dna.
A tu nie ma dna. To jest od razu tak, kurwa.
Ja w ogóle nawet po piesku.
Bo to główny nurt płynie, nie? I dlatego tak wymyło.
No nie, dobry jest kawałek rzeki. Tutaj jak się tak wiesz, spokojnie przyjedzie, to tylko ten dojazd tu jest taki, wiesz.
Po co ja tą głowę myję przed wyjazdem? Tak mi gorąco było.
Ja pojechałem tam do drugiej stali i wykręciłem.
To było mi chłodno, jak do chałupy zeszłem i od razu mokry i tak się zrobiłem.
Tam jest kawałek, ale Sylwek tyłem to ja nie wiem, jak on teraz będzie próbował wyjechać.
Tak gorąco.
Ja tam tyłem nie cofnę, bo tam jest duża ta, dół taki.
Już idę pomachać, już.
Jeżeli go wypchniemy.
Kurde, jakoś szybko wyschłam.
No bo pójdzie się do przodu i tak się zawróci.
Chodźcie na arbuza wszyscy.
No a ty, ty stoisz na drodze, to nie wejdzie się do przodu. To ty byś musiał.
No to do tyłu cofać.
To.
No zobaczymy.
Tosia.
Tam do tyłu też jest ciężko wycofać, bo tam jest dół duży.
O, ładnie kot zrobiłam teraz.
Chodź.
Nie wiedziałem, że tu Sylwek będzie wjeżdżał.
Janek. Chodź na arbuza.
A na mniejszy wzięłam.
Gosia też się pakowała dzisiaj do tyłu.
Później będziesz rzucał.
Czyje to jest?
Dawać.
Janek, pokwaskę zrobię.
No to trzeba po prostu...
Nie wiążesz tamtego.
Połóż im na te maseczki.
Nie musicie zawiązywać.
Dziewczyny, to jest dobre na maseczki. Położyć sobie na twarz.
To ogórek!
I osy, i osy puścić.
O to o czymś innym mówi.
Ty, a Olga do szkoły nie poszła, tak?
Byłam w szkole.
Cebulek coś dobrego?
Artystka jedna.
Była.
Byłam w szkole, tylko, tylko nie poszłam na, nie poszłam na informatykę, tylko na samą biologię komórki.
Była dzisiaj w szkole.
A, bo jak imieniny, to cię ten, wolne ci dali.
No, zwolnili ją trochę.
Szpensek.
Mama.
Ja sobie kupiłam po...
Nie przyznałam się, tylko
poczciwe.
To będzie chleb ja.
My mamy cały chleb jeszcze.
Właśnie tak myślałem, że się nie przyznałaś, bo by cię nie wypuścili.
No może tam rzuć, no.
No właśnie.
Dobra, co, co dalej? Nie, nie, dziękuję.
A to ten nasz arbuz?
No jest tu jeden worek, tam drugi.
Ale zaraz wszystkie pokroimy, nie przejmuj się.
Gosia, no wiesz co, na środ... nagrywasz jak jemy, no daj spokój.
No to atrakcja jest.
Za komuny jakbyś nagrała z arbuza się, to by była atrakcja wtedy.
A wiesz, jak powiedzieć, że to jest harmonika ustna. Janek, ty kurwa synu młynarza.
Właściwie te skórki to można do wody Ryby będą jadły.
Rybę chcę! Tak. Nie wolno zaśmiecać.
To przecież nie zaśmiecam, ryby zjedzą.
Tak. Ekologii powiedzą zaśmieca, tak?
Tam dalej żółt.
A Piotrków jak ścieki spuszcza z miasta, to co, nie zaśmieca?
O Jezu.
Jest dobrze?
Tam jak no, jest jak
I w tym się kąpiemy.
Ale według prawa.
Zobacz, jaka ładna płynie.
Właśnie, według prawa.
Ręce zapali ja wędkę.
Janek, jak ją zabierasz na ryby, to ci tak marudzi cały czas?
Nie, ja odchodzę. Biorę wędkę,
Ej, tam jakaś woda pływa. Czyja to jest woda?
Gosia tak zarobiła, że pływa.
Nie, ja postawiłam wszystkie tutaj, tam
Ale nie, Bo tu nie wypłynie z tej zatoczki.
To się rzuciło. Wypłynie, powoli wypłynie. Ryba.
Ale się nam laską.
Już kończę to mucho.
Mama żeś podbijała te butelki tak intensywnie.
Że później wyjdzie i dno zostanie.
Wyglądają, jakby mocznik był.
No.
Nie?
Może tak być.
Bogusia, to zielone nie jedz.
Ale to białe powinno się podobno jeść.
Bo ma najwięcej tego. Witamin.
To białe?
Tak.
O, ma coś.
Jaką witaminę ma najwięcej?
To białe.
Do grzechu.
No nie wiem.
Nie pamiętam. Witaminę E.
E chyba, nie?
E.
Eee, tak.
Jak będziesz jadła to białe, to będziesz do dupy.
No nie mówiłam, że witaminę E?
A ja myślałam, że do tego małego.
Marek, weź na mnie wytrzyj albo coś, bo ja mam tak ręce zajęte, nie mogę normalnie jeść.
Ej, naprawdę wrzucamy to do wody?
B.
P.
To to jedzą.
P.
P, to pierdolić, kurwa.
Tato musi
Chodź dziecko kochane, wytrzymy buzię.
No tak, nie będziesz skrótami mówił na na łanie płyńczy.
To każdy się nie domyśli.
No. Weź mi to Przełam na pół.
A teraz go pocałuj.
O, jeszcze to ci zrobić?
No jak mam to? No
Zaraz jem swojego.
Albo trzymaj kamerę.
Co tak chowa, że ci nie zabrali?
Ja sobie to
Janka pierdolę w tym ogryzku mamy.
skończę.
Nagrywa się cały czas?
Czy będzie do wody Lepiej nie rób.
Się wzięło wody się rące.
Powiedział, że jak mu będę dokuczać, to mnie na kajaku.
Widziałeś jak rzuciłem? Jak spojrzał?
No, to kurde, ekolog straszny.
Bo mu ryby straszne.
Wiesz, ryby łowi, to takie ludzie są okropne.
No, no, to rybaki.
Jak my ci ryby wystraszyli? Co ty? My takie mamy ciała pociągające, że ryby same.
No najbardziej ja.
Zobacz jak tu ściągają. Koło tego, koło tego korzenia tak płyną.
Janek, tu się aż kotłują.
Kurwa, ja mam pełno piachów tu w majtkach.
No to idź się zamocz.
No właśnie się zamoczyłam, bo się przestraszyłam Sylwka, bo mnie chlapnął.
E, tam przecież by cię nie wepchnął.
Tam, bo mi się pokręciło.
Nie chcę w słońcu.
A, uciekasz.
Po piętnastej.
No tu.
A tam może tak dobrze być.
Co ci się działo?
Rzuciła się w słońcu?
Nie
Tu się po.
Anka mi, rozumiesz, pouczyła twoja.
Telefon,
I mówi, gdzie ty stara babka, wystawiasz się na słońce.
Czekaj, bo coś nie chce się zrobić.
dostaniesz, będzie
Ale to nie przejmuj się, jak tu dostaniesz, to cię puścimy pilicą.
Patrz, no.
Dobrze.
Ale mogę już ukryć tego arbuza, Cieknie.
Podły jestem, no nie?
Trzy razy musiałem nacisnąć, żeby...
Ej, gdzie jest mój telefon?
To to jest woda jakaś?
Tam w koszyku.
On taki jest, musi się rozgrzać, rozumiesz, i teraz już będzie robił każdy za każdym. Ładnie? Ładnie.
No, no. No to może ty ciastka to wysypać na to, co?
Tak. Była.
Tu mówię jo, a tam
No ale... No, poczekaj, ale ona już nie pojechała.
Ciotka, zasłaniasz mnie.
Ja, tak? Już
No i co robię? Nic nie robię. Czekaj.
Już? Długo mam stać takie Ja nie kroję.
Czekaj, bo skubany, widzisz?
Garba dostaniesz.
Czasami się zacina.
Jeszcze?
Olga, nie słuchaj go, bo on ci te ładuje. To się mówi, wiesz po co.
Ale ile twarzy to jest?
Teraz wylaz.